Witam, witam wszystkich widzów Maćka. Dzisiaj zaczniemy sobie odcinek kupując czołg IS-3 na ósmym tierze. Witam was wszystkich, jestem nakurwiony dwoma żubrami. Dzisiaj będziemy sobie grać czołgiem radzieckim IS-3. Robi wrażenie. Papież płakał, jak sprzedawał. Bierzemy sobie załogę, wiadomo, ziomiksy, kurwa, bo tutaj trzeba czymś grać, a nie jakaś 50% załoga, jakiś frajer w ogóle. Co wy myślicie, że jestem jakimś frajerem? To macie kurwa rację, lol. No, ale ogólnie no to mamy załogę na jakimś IS-6, wysyłamy załogę do koszar. Wrzucamy tutaj ISA. O kurczę, to jest załoga z IS. No to bierzemy załogę z IS, sobie przeszkolimy. To jest pierwszy krok, jaki musimy wykonać na naszej wielkiej drodze kariery wotowskiej. Pierwsze przekwalamy sobie załogę za kredyty, bo nie stać nas na więcej golda. Tutaj usuwamy sobie trochę perków, żeby sobie dać inne perki, ponieważ nie jesteśmy kurwa głupi, żeby takie coś robić. No i dajemy sobie tutaj takie, można dać perki właśnie jak naprawa na dowódcy, można dać tutaj wykrywanie dźwiękiem. No i jeszcze można dać rozeznanie w orientacji. I teraz będziemy lepszego mieli załoganta. Wiadomo, tutaj już dowódca zrobiony. Widzimy, ma 105%. Bierzemy teraz celowniczego. Ustawiamy mu tutaj perki takie jak naprawa. Naprawa. Możemy tutaj dać również strzał z biodra oraz snajpera. Ja tutaj decyduję się akurat na strzał z biodra, ponieważ mogę też dać snajpera i niedługo będzie snajper aktywny, ma już 69%. Bierzemy kolejną załogantkę. Dajemy jej, wiadomo, tutaj pełny szacuneczek dla szefuncia. Dajemy jej tak, naprawę. Dajemy jej gładką jazdę. I jeszcze można jej tutaj dać jazda terenowa, to przyspieszy nasz czołg. I to będzie bardzo fajne, ponieważ czołgi się nie będą się skarżyć, że jeżdżą jebanym, wolnym gównem. Więc ogólnie to będzie kozacko. Tak, tu dajemy naprawę i możemy dać gaszenie pożaru albo intuicję, to zależy, czy jesteśmy zjebami, czy większymi zjebami. Na przykład jak jesteśmy małymi zjebami, to możemy dać od razu to intuicję, a jak jesteśmy dużymi zjebami, to możemy dać sperata. Teraz tak, wyposażenie, które trzeba dać, jest to osłona przeciwodłamkowa, ulepszona konfiguracja oraz siatka skująca. Ja tak bym dał, ale nie dam tak, ponieważ nie jestem aż tak dobrym graczem jak wy widzowie. Dlatego dam tutaj, już wam mówię, kochani moi, tak, dam tutaj innowacyjny system penetracji.
Dam tutaj oczywiście debilizator bionowy, ponieważ tego nie daje, to mówi się, że jest gejem. Ale dam tutaj taki, co już mam, żeby nie płacić jak prawdziwy Polak. Polaki nie płacą na marne. No i słuchajcie, dam jeszcze tutaj burbo, znaczy turbos, prężarkę, prażone sprężarkę. Albo w sumie to wiecie, nie dam tu prężarki, dam tu wentylację, żebym miał prawdziwie potężny czołg. I teraz słuchajcie, mogę taki czołg sobie tutaj zaakceptować. Mam moje wyposażenie. Dajemy tutaj tak, gaśnicę ręczną, gaśnicę automatyczną i ropę z Lendlease'u. I oczywiście ładujemy full HE, bo tak robią prawdziwi Polacy. Ale jeszcze pozwolicie tutaj widzowie, że sobie zmienię działo, ponieważ mam jakieś kurwa gówno pierdolone założone. W ogóle nie wiem, to chyba Donald Tusk robił ten czołg z takim działem, ale to strasznie gejowe. Jak można wypuścić taki czołg z takim działem, tak jakby wypuścić iPhone'a z logiem Xiaomi. W ogóle nieśmieszne to jest strasznie. Czajcie? Kupujecie sobie iPhone'a, tu logo Xiaomi, ale kurwa jaja musielibyście mieć. Ładujemy sobie polską amunicję prawdziwą dla biedaków i dajemy sobie dyrektywę na optykę, ponieważ i tak nie mamy optyki, więc nic nam nie da. No, teraz nie dajemy kamuflażu, ponieważ jesteśmy prawdziwymi Polakami. Możemy kliknąć przycisk bitwa i zacząć rozgrywkę naszym pięknym czołgiem. Pokażę wam widzowie dzisiaj jedną bitwę. Jak widzicie, jestem niebieski, ponieważ wypchałem jakiegoś pierdolonego frajera w dupsko, ponieważ na to zasługiwał. Tak, mamy tutaj nasz piękny radziecki czołg. Widać, jaki jest on piękny. Wygląda, jakby nie był piękny, ale ja jadę na lewo. Jak możecie zobaczyć, tutaj jestem niebieski, ponieważ wypchałem jakiegoś frajera, który sobie na to zasłużył. Więc no, taka sytuacja. Jak pamiętajcie, jak jakiś frajer was wypycha albo zajmuje waszą pozycję, to pchacie frajera, ponieważ to nie jest akceptowalne. Bo jak on wam zajmuje pozycję, to wy nie możecie pozycję. I wtedy co wy możecie robić? Nic nie możecie robić. Dlatego tak. Polecam wam właśnie grać pod siebie, a nie pod drużynę, ponieważ granie pod drużynę w dzisiejszych czasach jest tak jak na przykład gotowanie. Niby se gotujesz, ale jak ci wyjdzie niedobre, to trochę słabo. Także tutaj widzimy, że na górkę podjechał LC Even, Burask. One raczej przegrają górkę, ponieważ przeciwników jest bardzo dużo. My jedziemy tutaj, nie poddajemy się, my się nie pierdolimy. My jedziemy po prostu do przodu i trzymamy W aż do końca bitwy. Nie zatrzymamy się ani razu, ponieważ ruskimi czołgami tak się gra. Trzymasz W przez całą bitwę. I to nieważne jaka jest sytuacja na mapie, po prostu trzymasz W, nie? Ponieważ jak nie trzymasz W, to tak naprawdę znaczy, że nie umiesz po prostu grać.
Widzisz, mamy jakiegoś frajera, walimy mu mocną bombę. Dostaliśmy magazyn amunicyjny, spokojnie, nic się nie stało. Możemy przed nim po prostu uciec, ponieważ wiemy, że już nie mamy za bardzo szans walki z nim, więc dalej z nim walczymy, nie? Tutaj widzimy jakiś frajer z tyłu w ogóle, kto tak robi? Podjechał nam z tyłu, dwóch, no i zostaliśmy zniszczeni. No i tak właśnie powinniście grać z rosyjskimi czołgami. Zrobiliśmy optymalny wynik wynoszący 36 damage'a. No więc polecam wam, widzowie, naprawdę ruskie czołgi IS-3. Świetny czołg, świetna machina, polecam. Do zobaczenia wkrótce.